Słuchaj, Adi, jesteś dzisiaj w takim gazie, że może zrobisz kulisy w ogóle, co? Oddam ci kamerę, trzymaj.
Nie ma problemu.
Weź coś nakręć fajnego.
Witam wszystkich serdecznie. Adrian Kostrzewski z tej strony, były zawodnik GKS-u Górnika Łęczna. Dzisiaj to ja będę prowadził <laughs> kulisy. Matiemu się nie chce, no ja troszeczkę więcej o tym miejscu jestem w stanie powiedzieć. Więc no zapraszam i do zobaczenia.
Ty to po prostu zrobisz lepiej. Ile jechaliście czasu?
A bardzo szybko właśnie mówiliśmy przed wyjazdem, że dłużej chyba do Łęcznej pojedziemy niż do Gdyni ostatnio, bo do Gdyni droga 4 godzinki, dzisiaj też podobnie, więc tutaj partner techniczny dostarczył samochody, więc całkiem szybko się dojeżdża.
To zabrzmiało.
Dziś droga też pusta, więc szybko i bez problemu dojechaliśmy. Przyjechaliśmy od razu, to wiele znajomych twarzy, bo i Marcin Biernat, Łukasz Grzeszczyk, który no spędził w Tychach wiele sezonów. Z tego miejsca też Wam dziękujemy za pomoc w realizacji rozmowy z Łukaszem Grzeszczykiem, ale przyjaźń przed meczem, no na samym meczu już tylko i wyłącznie walka.
Jakie przewidywania dzisiaj? Jaki wynik?
No nam ostatnie spotkanie przeciwko Górnikowi Łęczna na pewno niezbyt dobrze się w Tychach.
Przepraszam, że przerwę. Wam wszystkie spotkania przeciwko Górnikowi Łęczna w Łęcznej nie poszły.
W Łęcznej tak, natomiast ta historia spotkań ligowych jest bardzo wyrównana, bo 3 zwycięstwa GKS-u Tychy, 3 zwycięstwa Górnika Łęczna, tak więc historia spotkań ligowych jest wyrównana, no ale dzisiaj liczymy, że w końcu uda nam się w Łęcznej wygrać, no i piąć się w górę tabeli.
Ze Śląska!
Ja, dziękuję.
Na Kobiór jeżdżę ten, sobie do lasu na grzybki chodzę. Na spacerek, tak.
Tak?
Bo tam ten z Kobióra, tak mówił?
I co? Są jakieś grzyby?
Są koźlaczki, podgrzybki, są. Ma ten szczęście, że dobry las tam w miarę są grzybne.
Bardzo dobre lasy są.
Adi, a ryby? Chyba brakuje, co? Troszkę aktualnie.
Nie no, niestety no musiałem to porzucić, no bo wiadomo, tam dynamiczna sytuacja, przeprowadzka z Łęcznej do Warszawy, no mówię, tak jak dynamiczna, później z Warszawy na Tychy, no niestety sprzęt został w domu, ale miałem ostatnią okazję właśnie wrócić sobie do Warszawy.
Na story widziałem, że coś mówiłeś, nie?
Tak, byłem sobie właśnie, mieliśmy weekend wolny, wróciłem sobie do Warszawy, zabrałem sobie sprzęt, oczywiście pojechałem sobie nad wodę, troszeczkę wypocząłem, trochę się wyciszyłem, no niestety kontuzja mi troszeczkę pokrzyżowała plany z dzisiejszym meczem, no ale
Nie tak miało być, trochę oszukałeś przeznaczenie, co?
troszeczkę no pokrzyżowało to właśnie, tak jak mówię, plany, ale jestem, no nawet nie na ławce, ale jestem tutaj będę z drużyną, czy na trybunach będę oglądał ten mecz, więc
Fajnie, dla ciebie pewnie przyszłych teściów odwiedzisz, co? Przy okazji?
tak, no wszystko się dobrze złożyło, no ale niestety na ławce mnie nie ma, ale jestem dzisiaj na trybunach.
Fajnie się złożyło. Dobra. Widzimy się potem, leć się z każdym przywita jeszcze.
Na razie.
Cześć. Gdzie jedziesz?
Do domu.
A co tam w domu? Tak ciekawszego niż tutaj chyba. Tutaj 3 punkty się szykuje.
Awans.
Dzień dobry. Ty, Dawid, słyszałem, że ty teraz w MMA sekcji będziesz też, bo trzeba z Francuzami rachunki wyrównać.
Jak tam? Ale cię dawno nie widziałem.
Hola, hermano.
Siemano, jak tam?
Kurwa, dobrze. A u ciebie? Ruben, profesor, el profesor.
El profesor, mucha clase.
Jak tam? Dobrze. A u ciebie, Ruben?
Dobrze, bardzo
Dobrze. Uczysz się polskiego języka?
Może. Może?
Może?
Może.
Może? Dobrze. A jak się podoba w Łęcznej i na Lubelszczyźnie, w Polsce? Polonia buena?
Buena, bardzo dobrze, super.
Bardzo dobrze, super.
Yeah.
What is your favorite football club from Spain?
Atletico de Madrid.
Atletico de Madrid.
Of course.
Today Atletico is playing against Sevilla.
Yeah.
Yeah.
At the same time, I think
At the same time.
That us.
So the sentence of the Atletico fans is Aupa Atleti.
Aupa Atleti.
Something like that. What it means?
It's like up, up. Atleti.
Come on you.
Yes, come on, let's go.
Do boju, do przodu.
Do boju.
Jazda.
Jazda.
O, jazda. No.
Nie cukruj, nie cukruj, prawdziwy facet nie cukruje.
Ale Miśkowi brzuch trochę urósł niestety.
Tak?
No. Leny się trzyma, ale Miśkowi trochę
Ja bym powiedział, że Leny schudł nawet trochę.
Troszkę?
No. Albo wciąga brzuch teraz.
Jest dobrze, no ale tutaj Misiek myślę, że jednak brzuszek troszkę mu brzuszka przyszło.
6 kilo. Powodzi się.
No powodzi się.
Dzień dobry, panie sędzio.
Dzień dobry.
Jak zdrówko?
Bardzo dobrze.
Witam.
Witam.
Jak siateczki? Sprawdzone?
Wszystko sprawdzone i w idealnym.
Tak? To się cieszę. A zastanawiam się, była kiedykolwiek u pana taka sytuacja w życiu, że siatka była niedopięta albo była dziura w niej?
Były dziury, tak.
Zdarzało się?
Tak, trzeba było wiązać na super.
No. Rozumiem. Kiedyś w Bundeslidze była taka akcja, że Kisling strzelił gola, Znaczy strzelił w boczną siatkę, a sędzia to uznał, nie?
Tak. Tak, Tak.
Bo była dziura.
No.
Dobrego meczu.
Dziękuję wzajemnie.
Dzięki. Pierwszy raz w Łęcznej, czy byliście już kiedyś? Był ktoś kiedyś tu?
Ja, graliśmy, no.
Co, pozmieniało się, czy to samo jest?
Nie, nie, bardzo ładnie.
Ale murawka lepsza niż u was, nie?
Klimatyczny stadion. No powiedzmy.
Tak? Znośna. A z Górnika, ze składu, na kogo najbardziej powinniście dzisiaj uważać? Ja wiem, że powiesz teraz cała drużyna jest dobra i tak dalej. Ale tak ze dwa nazwiska, nie?
Absolutnie, tam nikogo nie znam. Tylko Łukasza Grzeszczyka.
Łukasza Grzeszczyka.
A jak?
Kto jeszcze?
I Gąska też.
Damian Gąska coś tam potrafi, nie? Ma ułożoną nóżkę troszkę.
Tak, tak. Mocne dwie dychy, że tak powiem.
Spoko. A ja tak się zastanawiam, nie? Bo w Tychach jest hokej popularny. Jak se na miasto wychodzicie, to was rozpoznają kibice w Tychach? A bardziej niż hokeistów, czy nie? Czy to ciężko powiedzieć?
Tutaj Rum jest popularny, to jego na pewno.
Ale tylko dlatego, bo mam białe włosy, nie?
Tak, to
Nie, ale taką masz amerykańską prezencję, powiem ci, na tej kamerze wyglądasz solidnie, nie?
I know.
Dobrze. Obyś na boisku dzisiaj tak nie wyglądał dobrze, nie?
Oj, to nie.
Żeby te punkciki tu zostały.
Pierwszy strzelec, on będzie strzelał dzisiaj.
A, no dobra.
Pierwszy to jest tu, najwięcej bramek.
Dobrze, dobrze. Zobaczymy.
Powodzenia panowie.
Dzięki.
No ta hala robi swoje taki klimacik też nie ma, a tutaj stoi, stoi, stoi tyle lat. Co tam chcesz wiedzieć jeszcze?
Adi, wyglądasz jak przewodnik turystyczny. Wziąłeś tego wycieczkę z Górnego Śląska i piękną Lubelszczyznę pokazujesz.
Czy wycieczkę nie, ale spędziłem tutaj trochę czasu, więc mam rozeznanie, jakieś trochę pojęcie tutaj.
No tak.
A to jest reprezentant Polski, ostatnio bramkę z Portugalią taką strzelił.
Ja widziałem bramkę szanownego Waćpana.
No ogólnie na treningach nie jest w stanie mi strzelić bramki, ale na jakąś Portugalię udało mu się taką piękną bramkę strzelić.
Całkiem przyjemną. Tak?
Mogę potwierdzić.
Nie? <laughs> Może potwierdzić, nie?
Wpadła, nie? Jakoś.
No, na treningu nie jest w stanie strzelić, ale z Portugalią piękne bramki strzela, nie? A i niech się tego trzyma.
No spoko. A to dzisiaj jeszcze zapytam kolegi przy okazji takie wewnętrzne gdzieś tam rachunki z Grzeszczem do wyrównania, co? Bo ty jesteś kapitanem, tak? W Tychach?
Nie, ja nie.
Po nim? Nie?
Nie, w reprezentacji Polski. Jest kapitanem, ale tutaj w Tychach nie.
A, dobra, dobra. To pomyliłem. W sumie za młody na kapitana, nie?
Jeszcze nie.
Jeszcze troszkę. Na statku musi posłużyć.
No, ale doświadczenie w reprezentacji zbiera. Bramki piękne strzela. No ale na treningach nie może strzelić, to chociaż w reprezentacji sobie postrzela, nie?
No spoko.
<laughs>
Bardzo ładny, populistyczny materiał na potrzeby nagrania. <laughs>
Tak jest.
Skąd oni przychodzą?
Oni tam, wiesz co, jest klub normalnie, nie? Tu jest hala, tam masz szatnię, tam masz tak jakby, no siedzibę, nie?
Mhm.
Klubu. Tutaj masz tylko tak naprawdę szatnię, nie?
Aha, i oni... O.
Wychodzisz stąd na rozgrzewkę, wracasz na mecz i tu się wszystko dzieje, nie? A tam tak jakby już...
Czyli tam się ogarniają, tu przychodzą.
Tak, no, zabierają rzeczy, tutaj mają wszystko przygotowane i tutaj wychodzimy wszyscy tak jakby na mecz, nie?
Dzień dobry, panie Łukaszu.
Siema, byku.
Dzień dobry. O, widzę pan jak zawsze w otoczeniu pięknych kobiet, nic się nie zmieniło.
Tak, niech pan zadzwoni do żony jeszcze.
<laughs> Zobaczy to na YouTubie. Dzień dobry. Dwa bilety będą.
A na jaką trybunę?
A.
Dobrze. A1, A2, A3, A4?
A4.
Dobra.
Są w ogóle jeszcze wolne miejsca, czy już cały stadion pełen?
Nie, no jeszcze wszystkich przyjmiemy.
Jeszcze się zmieścimy.
Miejsca się znajdą, dokładnie.
No dobra. A ile mniej więcej dzisiaj ludzi się spodziewać można?
Na ten moment
Czterocyfrowa liczba jest to?
pięcio.
Pięciocyfrowa liczba? Niemożliwe.
<laughs>
10 tysięcy ludzi?
Nie, no tyle to aż nie. Zaraz wszystko zobaczymy.
Ale jeszcze trochę czasu jest. Chyba blokuje kolejkę, tak?
Tak, jeszcze trochę czasu jest.
Proszę.
Dobra, jeden.
Pan speaker punktualnie do pracy. Z jedzonkiem.
Siemanko. Jedzonko musi być.
Dzisiaj słyszałem.
Najlepsze. Siema. A ty gotowy?
No jeszcze.
To pomachaj do kamery.
Ale już jest bardzo blisko, także jesteśmy gotowi na szybkie 3-0 i do domku.
<laughs> Mordo, ja obstawiam 4. Zobaczycie. Mówi wam to speaker.
Taki obchód stadionu robisz?
Tak. Sprawdzam, czy wszystko działa.
Co? Coś jest nie tak? Czy jakieś wszystko na ostatni guzik?
Na razie wszystko okej.
Aha, super. A jakby nagle zgasły Jupitery podczas meczu, to będziesz umiała to ogarnąć, żeby znowu się zaświeciły?
Oczywiście.
To jak wynik będzie niekorzystny, to tam wiesz, możesz tam niechcący coś wyłączyć, nie?
<laughs> Tak, wyłączę. No pewnie.
Polska piłka nożna zna takie przypadki, że tak się działo, nie?
Tak, byłam nawet na reprezentacji na takim meczu.
W Warszawie to było, ale W Chorzowie?
Nie, w Chorzowie. Mhm.
Na Śląskim?
Mhm.
Z kim to było? Bo nie pamiętam, czekaj.
Ze Szwecją.
A, faktycznie, a to teraz, tak?
Mhm.
Rzeczywiście. No, czasami nie idzie, to ściany muszą pomóc, nie? Oby dzisiaj tak nie musiało być. Ty, Adi, bo byłem tego, lodówkę otwieram, a tam ty na górze. Wszędzie jesteś.
Medialny.
O, bestia medialna. Chłopaki, jaki wynik dzisiaj obstawiacie? Ile będzie?
Nie.
2-0 dla Górnika.
2-0, a kto strzeli?
Szramowski i Gostomski.
Szramowski nie gra, kontuzję ma.
Tak?
No.
Na pewno nie Gostomski. Podliński jak będzie.
Podliński, dobra. I?
I ten Grzeszczak z dziesiątką.
Grzeszczyk.
Tak.
No dobra, on kiedyś grał w Tychach, to by wypadało, nie? Żeby kolegom z dawnego klubu strzelił.
Tak.
Dobrego meczu. Jaki wynik obstawiacie dzisiaj?
Padł remis, 4 razy zwyciężał zespół 4 razy zwyciężał.
2-1 dla Górnika? A kto strzeli gola? Gole właściwie.
Do aktywnego,
Tego jeszcze nie wiem.
A masz ulubionego gracza?
Bilans poprawić na naszym korzyść.
Po tym meczu na pewno już będzie ulubiony.
No to fajnie. Pierwszy raz na meczu?
Zachęcam do przychodzenia na mecze Górnika w zielonych koszulkach oraz z
A, to oby było zwycięstwo.
2-1 będzie na pewno.
kibicowskim szalem. Do Katowic, gdzie z miejscowym GKS-em zremisowali
Chłopaki, jaki wynik obstawiacie dzisiaj?
2-1 dla Górnika.
1-1. Bramkę dla GKS-u
2-0. 2-0.
Kto strzeli?
Tychy zdobył w pierwszej minucie tego meczu Mateusz Czyżycki.
Gąska Krykun. Samo.
To samo, Gąska Krykun?
Tak.
Dobra, pierwszy raz w tym sezonie na meczu jesteście?
W pozostałych spotkaniach 11.
Nie.
kolejki Podbeskidzie Bielsko-Biała zremisowała.
Chodzicie? Na wszystkie. Zapraszam.
Z kim pan do nas dzisiaj przyjechał?
Jeszcze raz.
Z kim pan do nas dzisiaj przyjechał?
Z moją dziewczyną. Aktualnie właśnie gdzie tutaj poznałem ją w Łęcznej i tak właśnie aktualnie przeprowadziliśmy się na Śląsk razem i mieszkamy razem na Śląsku.
I co, powietrze cięższe na Śląsku? Jak się wam mieszka?
Nie, jest bardzo dobrze, fajne powietrze. Bardzo...
Ale lepiej w Łęcznej.
No lepiej.
Lepiej w Łęcznej, Lubelszczyzna jednak nie.
Lubelszczyzna sprzyja, ale na Śląsku też jest bardzo dobrze.
Ładniejsza. Spoko. Chłopaki, jak się mecz podoba na razie?
Dobrze.
Dobrze. Jakim wynikiem się to zakończy, jak myślicie?
2-0.
2-0? Oby tak było. A wy trenujecie coś, czy nie?
Tak! Kurwy, piłkę!
I co, będziecie tu grać kiedyś na tym boisku?
Tak. Tak.
Dobra, to za 10 lat sprawdzę, czy na pewno gracie, czy trenowaliście tak jak trzeba.
Jeszcze Wołkowicz na prawą nogę, słupek! I piłka w bramce. No taka wrzutka niezła, Biernat, gol! 2-1! Marcin Biernat, ależ to jest dla niego mecz z piekła do nieba, można powiedzieć. Kapitalnie teraz kończy tą akcję Górników, niesamowita radość. Górnik wychodzi na prowadzenie w 86 minucie, brawo!
Może jeszcze jakaś akcja, kapitalnie Pierzak, rusza Sobol, czy będzie 3-1 dla Górnika? Sobol i zobaczmy gol! Jest 3-1, ależ teraz skontrowali to zawodnicy zielono-czarnych. Hubert Sobol po podaniu.
Sędzio, to są jakieś jaja. To są jakieś jaja.
Czy Gostomski, Wołkowicz? Gol 3-2.
Szybka ankieta, wynik się utrzyma czy nie?
Utrzyma!
Utrzyma?
Tak. Ale my dostaliśmy jeszcze.
A jak bardzo?
To jadę do Bielska, zgodnie z umową. Brawo.
Tak się bawi GKS! Tak się bawi, tak się bawi GKS! Tak się bawi, tak się bawi GKS! Tak się bawi, tak się bawi GKS! Górnik! Górnik! Górnik, górnik, górnik!
Brawo za walkę, panie, brawo za walkę!
Górnik! Górnik! Górnik!
Trenerze, powrót do Łęcznej słodko-kwaśny, co?
Niestety, jak się przegrywa, zawsze jest kwaśny.
Z naciskiem na kwaśny. A dużo się zmieniło, odkąd trener ostatnio to był?
Na boisku nie.
Na boisku nie.
W składzie tak.
Powodzenia dalej.
Wzajemnie.